Lewis Hamilton zwycięzcą kwalifikacji do Grand Prix Włoch na torze Monza i ten niepokorny Brytyjczyk, o którym się przez ostatnie tygodnie mówiło raczej w kontekście zmiany teamu z McLarena na Mercedesa, może na jeszcze jakiś inny zespół. Oczywiście dość niedorzecznie brzmią w tej chwili sugestie, że być może Hamilton nawet zastąpi Felipe Massę w Ferrari, bo wiemy, jak się ten ów Brytyjczyk z tym Hiszpanem Fernando Alonso dogadywali w McLarenie, więc dlaczego mieliby się dogadywać inaczej w Ferrari? Właśnie Lewis Hamilton wygrywa kwalifikacje, no i rzeczywiście szefowie McLarena mają zgryzotę, gdyż no, muszą swojego mistrza w jakikolwiek sposób docenić i prawdopodobieństwo nowego wysokiego kontraktu no, chyba jest dobrym argumentem, żeby Brytyjczyk pozostał w stajni. No tym bardziej, że ostatnie występy Hamiltona no to w zasadzie same oklaski. Tym razem zwycięstwo w kwalifikacjach na Monzy, bardzo pewne kwalifikacje, w zasadzie majstersztyk w każdej części kwalifikacji Brytyjczyk był bardzo wysoko. Ostatni przejazd 1:24 i 0:10 to jest naprawdę świetny czas, nikt się do niego nie zbliżył. Mógł się zbliżyć Fernando Alonso, który z Brytyjczykiem rywalizował dość zacięcie w pierwszej i drugiej części kwalifikacji, ale kierowca Ferrari miał problem i w ostatniej części czasówki w jego bolidzie prawdopodobnie wystąpiły problemy z tylnym zawieszeniem i Hiszpan nie był w stanie w żaden sposób nawiązać rywalizacji nie tylko z Hamiltonem, ale i ósemką pozostałych w tej ostatniej części kwalifikacji kierowców. Pierwszy Hamilton, ostatni na 10. miejscu w tej ostatniej części Fernando Alonso, a że z pierwszej linii do wyścigu na Monzy wystartują w niedzielę obaj kierowcy McLarena, bo obok Hamiltona stanie ten, który od też wielu tygodni mówi, że on walczy o Mistrzostwo Świata i nie ma zamiaru ani swojemu koledze, ani komukolwiek innemu tanio skóry sprzedać, a więc Hamilton i Jenson Button z McLarena w pierwszej linii, a w drugiej ten, który coraz częściej pokonuje Fernando Alonso, czyli Felipe Massa z Ferrari i świetny na stare lata Michael Schumacher, który udowadnia, że to jeszcze nie jest tak, że już można go skreślać, że on już zakończył karierę, że on już zwalnia miejsce w tym swoim Mercedesie i że być może właśnie tam do tego Mercedesa pójdzie Lewis Hamilton. Na pewno będą to pasjonujący wyścig na Monzy w niedzielę. Dwaj kierowcy McLarena wydaje się, że mają no wszystkie w zasadzie atuty w rękach i że jeśli nic niespodziewanego się nie wydarzy, to na tym szybkim torze powinni sobie poradzić i utrzymać pozycję 1-2. Pytanie, czy Lewis Hamilton się nie zagotuje i dowiezie zwycięstwo do mety i tym samym rywalizacja o Mistrzostwo Świata w Formule 1 w tym sezonie jeszcze bardziej nabierze rumieńców. No bo przypomnijmy, Fernando Alonso, ten, który wystartuje z 10. pola, jest w tej chwili liderem klasyfikacji generalnej. To za nim są Hamilton, Button i dzisiaj słabiej spisujący się wciąż aktualny mistrz świata Sebastian Vettel i Mark Webber, który nawet nie wszedł do ostatniej części kwalifikacji. A więc w niedzielę na Monzy może się okazać, że ta czołówka jeszcze bardziej się zacieśniła i już kompletnie nie będzie wiadomo, kto na ostatnim wyścigu tego sezonu uniesie w górę laur zwycięzcy całego sezonu, całego cyklu Formuły 1. Zapraszam do relacji na żywo na sport.pl. Niedzielę od godziny 14. Pasjonujący wyścig o Grand Prix Włoch na torze Monza.